Siemano, z tej strony Blaczekk, a dziś jest ze mną...
TheYo, siemanko, a z tej TheYo i ze mną jest...
Tak. I dziś sobie zagramy w Survival Games. A ty, Slime i głupi Steve'ie, spadać stąd. Narku. Po co wy tu przychodzicie?
Dobra. Dobra, dobra.
No i wybierzmy na pierwsze jakąś rękę.
Idziemy na...
Wybierz, ty wybierz.
Że San Andreas?
Gdzie to jest?
Tutaj jest San Andreas.
No to weź.
A, nie, jeden. A nie mogę wejść w San Andreas.
Okej, no to weszłem tam.
Jesteś? Gdzie jesteś?
No nie mogę tutaj. O, hej, weszłem.
Jesteś, dobra.
No i jestem tutaj.
E, dobra. Dobra, jedziemy.
pięć sekund.
Jakiś dziki ci wchodzi.
Ale pięć sekund.
No dobra. No.
Dobra. Dostał. Ja nic nie mam, bo mam takie lagi.
Dam. Ten. Dam ci coś, bo mam. Chodź. Wiesz, gdzie jest dom tego? Yy, jak on się nazywał?
C J, ja czy tam kogoś.
Nie, C J ja już minęliśmy dom. Yy, tej, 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 tej. Grałeś w G T A, co nie?
Ej, przegrałem.
Co się stało?
No ten, ten, ten idiota głupi Black Jam do mnie dzwoni. Nie no, masz blocka cioto. Gdzie on jest?
<laughs>
Jak go się zblokować? Dobra, czekaj, to będzie...
Tak.
Zablokuj tego użytkownika, tak. Usuń z listy znajomych, zgłoś nadużyć.
Koleś taki <laughs> Dobra.
Okej, nara frajerze, już do mnie nie będziesz dzwonił.
<laughs>
Dobra. Y, ty też przegrałeś, dobra, podaj mi. Co? Chodź na Arena pięć, click to join, dawaj. No.
Mogę.
Before... Please wait before join, czyli...
A starting, starting. Dobra.
Okej.
To dawaj.
To może...
Tu jest jakaś arenka.
Chodź na San Andreas, jeszcze raz. Bo nie ma, patrz. A nie.
Nie można. Ale żyją.
Mhm, no, no, no.
Jeszcze.
Yy, przy...
A tak.
Żeby tu wejść. Co?
Running. Nie da rady.
No nie wierzę, no.
Czekaj, no.
Chodź na Alive. Chodź na Hunger Games jed jedynka, Alive.
Nie można, bo patrz, tutaj masz status, nie, game status, running, co nie?
Running.
Running,
A to musi być co? Waiting, ta?
running, running, no, waiting.
Tu jest waiting, o, praw na, na górze, na górze. To na górze wbija, wbiłem.
Jestem.
No ja wbiłem. O kurde, jakieś, jakieś, nie wiem, Assassin's Creed, Władca Kredek?
Dobra.
Ty nie da się skakać, spróbuj skoczyć.
Aha, no nie da się skakać.
I głód jest na wykończeniu.
No, o kurde.
Chwilka, reklama, okej?
Tam koleś z mieczem stoi. Spotkamy.
Gdzie? Serio, ja... I sp- What? Jak?
No, strzel. Syg.
On od admina dostaje rzeczy chyba jakieś, czy coś.
Dobra, jeszcze chwila. Z pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Dobra, ruszać się też w ogóle nie można.
Mam kamienne itemki. Mam kamienne miecze, znaczy. Chodź, gdzie jesteś?
Idę, idę.
Szybko tutaj, dawaj szybko. Mam do ciebie kamienny miecz.
Ja mam, ja mam łuk i dwadzieścia strzał, tak jak klasa na blicach.
No, dawaj. Ja ci dam tutaj y, ten. Y, masz. A nie, ty masz. Ty masz kamienny miecz.
A ty masz jaki?
Kamienny. Dwa mam.
No to spoko. O, tutaj kurde, jak w jakimś westernie takim, że wiesz, obrabujesz pociąg, co nie?
No, no, no. Czekaj, tutaj dawaj. Da, da radę tu skoczyć? Nie da rady, ale da radę zrobić tak. Ach. Czekaj, szukaj, szukaj, szukaj skrzynek. Yy, bo...
Ej, słuchaj, chodź! Wróć się! Chodź, tu jest wejście.
Aha, no.
Ja jestem w węglu, może tutaj w węglu coś znajdę.
W Englu.
No to jest węgiel, nie wiesz?
A ja, ja słyszałem Englu.
Okej, ja ogarnę tutaj. O, jeszcze... Ty dostałem patyka! Co to jest?
No.
Striking stick.
Coś... Czekaj.
Striking stick.
Nie wiem. Przeszukujesz te pokoje? Albo coś?
Tak, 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 przeszukuję, przeszukuję wszystko.
To dobrze.
To ty, ty se weź ten jeszcze pokład. Ale zwie, ale miałem taką, taką cofeczkę. Ty, ja wszystko przeszukuję. Ty, tory nadal. Dalej to już są tory.
Ty, jakiś kolej został i tego.
Czekaj, tu jest drabinka. Aha. Uuu. Skrzynka. Parkour.
Jest jakieś żarcie?
Chcesz spodenki?
No możesz mi dać. Rzuć spodenki!
Żarcia nie ma. Gdzie ty jesteś?
Na dole!
Poczekaj.
Rzuć spodenki! Jestem na głódku.
No mo- Ej!
Gdzie jestem? I like me like.
Ty, to jest tak jakby kompas!
A.
Ale ja już go zużyłem. Kliknij lewym. Zbugowałem się w bloku.
Mam, to mam jeszcze.
Powinny być moje itemy, bo ja ten...
Ej, tutaj nie da. Ty czekaj, no to chodź tam na górę, to... Trzeba coś do żarcia znaleźć, bo H P mam mało, a mi się nie regeneruje. A ty ile masz?
No, ja tam nie mam tam cztery, sześć serduszek mam.
A ja mam...
Chodź tam na górę.
pięć i pół.
Chodź tutaj na górę, tu może coś będą, jakieś skrzynki albo coś.
No właśnie ja idę na tą górę, tylko że na inną chyba, tylko...
O tak, jest domek jakiś, jest jakiś domek. I skrzynka. Jeszcze
Jak stąd spadnę, to już zginę.
jakieś jedzenie, lepszy miecz i jest, jestem stary, po prostu klepię wszystkich Niemców.
A gdzie ty jest? O, znalazłem skrzynkę w torach.
No to dawaj, dawaj. To tutaj, tutaj ustawiam wszystkich.
<gasps> czterdzieści strzał już mam. I mam dla ciebie złotą klatę, jak chcesz.
No. Mam kolejny złoty miecz. Znaczy złotą klatę i... I coś tu.
To są jakieś jaskinie. Nie ogarniam ich, bo mi się nie chce na razie. Ty, tu jest jakiś parkour, ale do tego trzeba mieć sprinta.
No... Trzeba.
Gdzie ty jesteś?
Jest! Znalazłem ciocha. Ciocha znalazłem.
Jakiś typek... Je... Ty, jakiś typek jeden i... <gasps> Diaksowy miecz.
Uciekaj.
Ale ja mam diaksowy miecz, frajerze. Ty, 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 ty.
<laughs>
Dobrze. I cały żelazny set, jakiś debil skoczył i się zabił. I mam diaksowy miecz. Śmierć handlarza się nazywa. I cały żelazny set. sześćdziesiąt strzał i takie tam. Ale jedzenia to cwel już nie dał.
To weź sklep tamtego. Gdzie, gdzie jesteś? Chodź tam, gdzie był ten pociąg.
No ja już jestem obok tego pociągu.
O Jezu! Nie!
Ej, Soja, weź, czekaj, daj mi jakieś ciastka.
Nie mam w ogóle nic. Weź go zabierz ode mnie.
Zabij go. Bo ja miałem mało H P. Zabij go. Wygrałeś?
Nie, bo przegrałem. Bo nie miałem nic w ogóle. Sprinta ani nic. Dobra, to chyba zakończymy odcinek, co?
No, spoko, to wejdźmy jeszcze sobie na tą rampkę.
Dobra. Ja spróbuję tak jak yy, wcześniej.
Dobra. Łapka w górę. Dobra.
No więc... W tą stronę.
Kończymy odcinek, kończymy. Ja teraz, ja teraz mówię, ty zaczynasz, ja, ja skończę. Yy, zaczynam, yy, skończymy odcinek z Survival Games, także ze mną był.
Dobrze. Blaczekk.
No, także siemanko i cześć. Cześć,
Narka.